Niedostatek polskich opowieści.
No tu nie widzę lutu.
To co, gdzie idziemy?
Dawaj na górę.
Na górę, dobra. To...
Raczej nie ma lutu. Albo za ster dawaj w sumie, co ja robię na tym galonie? Za ster.
O kurde.
Tylko w drugą stronę.
Dobra.
Ja nie wiem, czy gościa w ogóle na górze nie ma.
W sensie na górze, na maszcie, czy co?
Mhm. Ty, a co powiesz, zapijamy go i spierdzielamy na robocie?
<laughs> Ej, można tak zrobić.
No właśnie, tylko tam jest ten keg, co nie?
No to co robimy?
Ciekawe. Nie.
Dobra.
Zabijemy ich, jak wejdą z kegiem.
O, wyjebałeś go, dobra. To idę na górę.
Zabity. Idź po kega, idź szybko po kega.
Dobra, nice. Kogoś... O, gość szedł.
Oni jakieś jakby po tailach byli.
Dobra, mam. Za podkładem?
Tak, dawaj.
Lecę.
Drugi kill. Mów kiedy.
Dobra, no idę naprzód.
Najlepiej z przodu, no.
Przodu, przodu.
Zobaczymy, nagrany będzie ładnie. I uciekaj, jak możesz. Na tył po prostu schowaj się jak najdalej.
Uciekam, uciekam. Tak, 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 na tyle jest.
<laughs> Ale z fikoła walnęli.
Dobra. <laughs>
Dobra, weź odepnij robota i spadamy.
Dobra.
Czekaj, jeszcze to.
Co?
Czekaj, jeszcze czaszka i stronghold, skull.
Czekam, czekam, czekam.
Chodź tu, bliżej.
Czekaj.
Dobra, chuj w tamtą jedną czaszkę.
Dobra, o idzie za tobą typ jest. Oj, na hita mnie, co? Jak on mnie na hita wziął? Ja straciłem tak minimalnie. Zabijesz go?
Nie.
Kurwa.
Dlaczego zginąłem?
No nie wiem, on mnie na hita zajebał. Nie wiem z czego.
Tam nie ma jakichś super koksów.
Ten Glorious nie gra źle.
Aha, standardowy błąd tej gry.
Co jest to? Toczyłeś coś? Kurde, już odpływałem. No jeden ma złamałem, ale... Odpływałem już.
Kurde, ale jestem teraz tak chujowo ustawiony.
Rzucam kotwę.
Dobra. Ja w nich romuję. Bo nic innego nie mogę zrobić aktualnie.
Dobra, super. Mają rowboata. Spróbuję go odpiąć i uciec, jak zabiję ich.
Dobra.
No ja go kompletnie tego człowieka nie widziałem. No nie wiem, skąd on mnie chciał. Weź im tylko połóż te maszty od razu. Czekaj, trochę wyżej muszę być. No, ja pierdzielę, czasami takiego pecha do tego. Kotwę podnoszę, słyszysz?
Dobra. Dobra. Jeszcze jeden masz.
Łam, mam. Jak możesz, to łam im wszystko.
Trafiłem? Nie.
Jeden, jakiś tam jest.
Dobra, podpłynę trochę.
Podpłyń, podpłyń. Pamiętaj o naszym o pitballu.
A, wiem. Już odpływają? Bo jeden masz mają tylko. A, chyba.
No, zajebałem skarby.
Dobra, jest.
Joink!
<laughs> Joj, czekaj, to spróbuję przeszkadzać.
Joink!
Czekaj, to zobaczę od razu, gdzie jest outpost.
Może... Przed nami.
No nie przed nami. Na N, tam gdzie oni właśnie są. Czyli nie wiem, jak będziemy musieli płynąć.
Dobra, uciekaj.
To ja muszę kotwę podnieść. No i tak się to robi właśnie.
No nawet pewnie nie wiedzą, że im to joinknąłem.
<laughs> Pewnie nie.
Statek ma żagiel w
Газуем?
Hot Majki.
Газуем?
Majki, nie?
Один плывет к нам.
Trochę daleko jestem, nie wiem, czy będę trafił.
Zabitych dwóch.
Ну все, меня <laughs> я помог тебе.
Dobra, koniec. Zatopieni. Podpływaj, podpływaj.
Wzięli mi. No już płynę, płynę.
O, mieczyk.
O, mieczyk.
Co za cwaniak. No. Daszniesz mnie, czy co ty zrobisz?
Они много чего украли?
No już jestem obok.
Zatonęli.
Ты видел же?
Dobra, nice. Wezmę jedzonko sobie.
О, нормально.
W głowę dostał.
Че, ведром не поможешь тут, да?
<laughs>
GG, brothers, GG.
GG, guys.
Ты слышишь, что они говорили?
Jeden ucieka. <laughs> Haha, masz go do wody wrzucił.
Tak.
GG, guys, GG.
Gdzie on jest?
See ya, brother.
Вон.
Ten. Troszkę, tak? Dolecę? Boję się, że przelecę ich. Jakkolwiek to źle nie zabrzmiało.
Przelecisz ich.
Dobra, łapię się. Na pewno.
Dobra. A już podpływam powoli do nich.
Tak, złapię się, złapię się. A gość to przeżył oczywiście, rzuciłem kotwę.
Jakim kotwę? Dobra, no to ja już podpływam.
Ale on, jak on ma poziom taki orderów i nic na tym statku nie ma? Co jest z nim?
Naprawdę?
Kolejny nie! No aha!
No to kurwa nie.
No giń! Widziałeś to? Widzieliście to czat? 3 razy z Blunderbussa dostał, rozumiesz to? 3 razy dostał z Blundera. I nie padł. I stoi, i normalnie, elo, elo. I na mnie z mieczykiem raszuje. A chłop nic nie ma.
O kurde, ten co poleciał. Może by zwijał żagle, co?
To nie zwijał żaglu, oni płyną.
No to trzeba kostkę rzucić.
Co tu się dzieje? Rzuciłem! <laughs>
Dobrze. To weź zwij żagiel, no Julo.
No już zwijam zatkę i ryja gałganie.
Dobra, ty zatkaj ryja, no jesteś gamoniem.
No utkaj pizdo box.
Nie zginął, super.
Dobra jest. On wylewa wodę.
No stek.
Dobra. No ten już raczej zatonie.
2 kile.
Nie no, flaga to...
Kurde, goście z wodzie!
Idę!
Nie, nie ma samo, nie ma samo, śmieszku.
Gdzie jest kurwa?
Jest w wodzie. Czekaj, chowam się. Chyba zabity, zabity.
Wodzie.
Trzeci kill. Gość pompuje wodę z tej brydzi.
Idę.
Nie padł, no padnij!
A jak wy sobie radzicie, dawać wam jakieś tam?
Ja nie mam w ogóle jedzenia, weź go zabij! Jednego czwarty kill. Piąty kill.
Dam ci.
Jeśli kochanie. Come on, kozak i zakę.
<laughs> I w tym samym miejscu dokładnie.
Tak. Bossa mają. Tu jest statek po środku.
Na pewno?
Gość bieg.
Wiem. Ty, oni tu mają lód. Chowaj się, chowaj się, chowaj się, bo on tu będzie wracał po tego.
Co statek im zatonął? Statek im zatonął?
Co? Nie.
Leży jakaś czaszka tu chyba.
Tam leżał ten, tam leżał... No kurwa, połóż się, dziękuję.
On jest tam.
O.
Ziomek tu będzie płynął. No co ty odpierdalasz?
No był, już popłynął.
Dole. Jest gość? Dostał, leży.
No już go nie ma.
Wiem. Idę po robota i spadamy. I to jakiś statek jest. Pierwszy poziom, a to ten słup. No.
Chociaż fire czy coś.
Nie, nie, wpływamy w...
O, dostałem.
A skąd?
Jakieś snajperki, nie wiem, nie mam pojęcia.
Pod statkiem jest. Aha. Zrób mu krzywdę.
No mieczykiem, on mi krzywdę robi.
Nie zgiń. Nie zgiń, nie zgiń. Spoko, chillera. Ananasa ma. Aha, coś mi laguje.
Nie mogę.
Pomóc wam, kurwa, bo widzę, że
No
Zabici.
sobie nie radzi.
przydałaby się pomoc, bo...
Zabici.
Dobra, już idę.
Dobra, leżą.
Ale on ma rzeczy. 4 ananasy!
Ma żarcie? Co?
Biorę wszystkie.
No, to ja biorę mangaski.
Jezu, co jest z tym? Czemu ta gra się tak klatkuje? Gość mnie bije. Ej.
Gdzie?
Gdzie?
Pod wodą. Dobra, gość jest głupi. Mówiłem. Nie wiem, trzeci kill chyba.
Zdech, zajebałem.
Bo oni zaraz wstaną.
A nie zrobię się dziura nawet.
Wiem.
Co wy
No naprawdę?
Czy raz w życiu może się zrobić dwa dziura?
Jest gość. Wypadł.
Ja dostał ze snajperki.
Gdzie jest?
Zabity.
Dobra, nice.
Dobra, pobiec.
Rzućcie kotwę. Rzućcie kotwę szybko, szybko, kotwa, kotwa.
No już rzuciłem.
Dobra, rozwalamy ich.
Dobra, no tak. Ej, dostałem, o, jest gość na statku.
Dostał. Dobra.
Zdech.
Leży, nice.
Zbierajcie te skarby już. Znaczy jedna osoba niech je zbiera już, da łódeczkę. Się żyło, dobrze.
Hello guys, it's me.
Hello. Złamany.
Dobra, oni we dwóch są obok mnie.
No, zatapiamy ich.
Tam większość lutu jest na łódeczce, więc wyjebane.
Podnieśli maszt, ty. Wegi. Ja już obkręciłem.
Co jest? Dobra.
Ja ammo nie miałem, kurwa, i...
Dostał ktoś tam. Spierdzielajcie.
Idzie, tam jest flaga piątego Reapera.
To co, jakiś wrewball, co powiesz na to?
No może dać. Ej, czemu oni pływają?
A może balast to bola.
Dobra, i tym razem balastobol.
Ja im tam jeszcze te rzucam, blandery, żeby ich zajebać.
Ale oni tam dostali potężnie. Muszą, oni tam zdychają. Gość wyskoczył, widziałem cię, śmieciu. Zatonęli.
Dobra, koks.
Łap te itemy stąd tutaj przy bossie.
Dobra, już zakręcam.
Weź tam poleć w lewo od razu, jak tam wejdziesz na ląd, bo tam jest łódeczka, on może po tą łódeczkę lecieć.
Gdzie ten ląd? A, z drugiej, wziął, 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 wziął.
No ten ląd to tam... Płyń za nim, Wegi. SW, on tam była mniej więcej łódeczka.
Dostał raz. Mam wyścigi łódek będą.
<laughs> Dobra. Muszę zawrócić. To tam płynąć na jaki kierunek?
Jeszcze hit.
SW.
SW, dobra.
Bardziej W chyba z tego.
Zabity! Mam go!
Dobrze.
Dobra, czyli już nie muszę płynąć, nie muszę płynąć.
O, nie.
Nie. Może płynąć do was jak coś.
Wiem o tym, domyślam się.
Załatasz?
Tak, tylko jeszcze spróbuję mas złamać.
To małeś chyba.
Nie wiem.
Bo zatoniemy.
Nie, spoko, spoko.
Dobra, one mnie też dostali. Dobra, mogę lecieć?
A, możesz lecieć. Powinni mieć trochę dziur.
Tam Julok uważał, naprawdę jest ziomek.
Jest gość u nas, jest gość u nas. Dobra, leży.
Nice. Ale jak on wyglądał? Legend, czy ten Glorious?
Nie, Reaper, taki gruby Reaper.
<laughs> A, to wiem, który nawet, kurwa.
Kurwa, przychodzi już mnie zaczyna spamować mieczykiem. Naprawdę, ten blunderbassa mieczyki to jest OP.
Szósty kill. Dobra, ja ich mam jak coś. Idę ich rozwalić o wyspę. Bo kolejna flaga to jest.
No tak.
Zawracam na nas jak coś.
Już jestem.
Siema.
Nie, jak mówiłem coś do was, nie, to nic się nie działa, a jak chciałem podnieść maszt, to też, kurwa, zlagowało tak jakby. I chuj, chuj w cipa.
Siema, byku.
Jak tam sytuacja?
Co, oni nie patrzą? A, czyli...
Ej, przed nami slupik jest.
Gdzie ten ziomek?
Ja dopiero dołączam.
Ej, ale przed nami drugi słup jest.
Dobra, ja go zderzę z tymi. To są ci. Nie dajcie sobie masztów złamać. Jedyne czego nie, proszę. Bez masztów.
No tak, ale jak nie dajcie sobie, jak ja sam jestem.
A, no tak. Złamali?
No i złamał, no jeden.
Julok wracaj, Julok wracaj, Julok wracaj, proszę. Ja ich już rozbiję tym statkiem, słyszysz?
Dobra.
Pal gumę.
Kurwa, jest ten internet jebanych debili, kurwa. W dupę temu, kurwa, internetowi i tej kurwie jebanej, co kurwa ten internet stworzyła.
Ale oro na kurwę. Ale oro na tym mieczu. Było.
Oro na mieczu. No to koks. Dobra, gdzie ja mam płynąć w ogóle? Tak, dobre pytanie.
Na jakiś outpost.
A mi nie działa kółko myszy i nie mogę oddalić mapy. A dobra, jakoś mi się udało, dobra. No jesteśmy obok...
A wiecie co zrobię jak typowy, patrzcie. A! A!
Ale co to?
Nie, bo ja mieczyk wziąłem na tą akcję teraz tutaj.
Jak Phase 22.
A. Niezłą walkę mam z nimi. Dobra, pal gumę. Rzucaj, rzucaj, teraz rzucaj. A ty Wegi kręć.
Aha, to się nie złamało.
Oni mnie nie zauważyli.
A nie złamało się. Idę.
Zostaw tą szablę, błagam, gościu.
A nie zwinąłeś jedynki, no.
Sorry.
Szanujmy się, zostaw tą szablę.
Double kill.
Mogę?
Więcej gości.
Mogę strzelić?
Możesz, dawaj go. A, w sensie do niego gadasz, rozumiem.
Nie, że gra mi nie pozwala. Dostał hit. Nie, no rozwijmy tą szablę.
Ode mnie dostał ze snajpy!
To... Gdzie on jest?
Pod wodą. Wchodzi po drabince.
Chodzi?
Tak.
Nie, no nie wiem, ile on przeżył.
Dobra, no dużo.
Ze snajperki.
Dobra, leży, nie żyją.
Biorę maczetkę, bo to...
Gdzie jest klucz? No dzięki.
Tu jest. Ogarniaj.
<laughs> Mamy kluczyk, Wegi.
Spoko.
Dobra, będę kidem.
Nie, proszę, nie!
Nie, no nie podpalaj.
Nie no, Wegi! Znaczy nie Wegi, tylko kurde Mari Wuniu.
Co?
<laughs>
Jezu, mi się wszystko powaliło.
Maj. Wszystkich, tylko nie o jego.
Debil jesteś, jak można podpalać ludzi?
Boże. Czekaj, bananka mi dam.
Dobra, starczy tyle?
W dół możesz postrzelać, ale no starczy ogólnie, no.
No może.
Bo jeszcze muszę załatać.
Znaczy weź kulę. O jest. No zostaw tą wodę, nie naprawiaj, przestań.
Ale co, że ja?
Zabity.
Nie.
Ja będziecie ustawiać.
Na środku statku.
Ale nie,
Mogą się respić szkielety
Jeszcze
że luz.
tutaj?
jeden.
Trawi coś pierdzielisz.
Defeating the dead. Ale botem jest. Dobra, trafiłem.
Zwiecie już żagle. Dobra, koks.
No. To zostaw ich.
No, rozpierdalamy, no. Dobra, chuj. Tak chcesz, no. Ja mam wyjebane.
Idźcie sprzedać te skrzynki, ja już ich zatrzymam.
Dobra. Jak daleko jesteśmy?
Zabity jeden.
Ziutko.
Drugi zabity. Wow. Trzeci zabity. Nieźli zawodnicy, nie powiem. <laughs> I wszyscy do mnie do wody wskoczyli i zginęli. <laughs> Wow. To co, jakieś Fire Fire XD? Co myślicie? A że oni jakąś skrzynkę mają? Wrzucaj mi do wody, żeby jej na pewno nie dostali.
<laughs> No, to mi się podoba.
<laughs> Miecz. O, z mieczykiem typ. Koksem jesteś chyba.
Aż on już uciekł? <laughs> Dobra. Kurczę, fajne to było. <laughs> Biegają, biegają. Flameheart!
O, no to kok. Ja już tam podkręcę. Albo nie? Nie wiem.
Zabity. Dwóch, nie, jeden zabity.
Lecę, bo na razie nic tu nie zrobiłem.
No zgiń.
Mają jakiegoś kega?
Nie wiem. Nie wiem, bo oni po Flamehearcie to pewnie...
Dobra, na razie poprzeszkadzajcie.
Dwóch zabitych. Nie sprzedajemy tu.
Nie? No dobra.
Kotwę podnosi.
Mogliśmy emisarkę wziąć.
Na kotwie stoją.
Podniósł.
Zostaw ten miecz! Zginął. Boże.
Trzymaj się, Mr. Card.
Szanujmy się.
Powodzenia. Dobra, wchodzę. Mamy ich raczej.
Mają dziurę. O, trzy na ananasy. Chodź, jednego sobie weźmie. Albo dwa.
Wezmę. A oni toną już. Dobra, no weź sobie tego jednego jeszcze. Cały lód zdjęli? Oni tylko Flamehearta zrobili. Ale miło, że go oddali w sumie.
Miło, miło.
A Vegi tam podpływa. Wypompowuje.
<laughs>
Trafią w ogóle coś? Nie wiem. Ja nawet nie.
Nie wiem, czy gość nie ma Legendary Sea Doga, więc uważaj.
Gościu zawodowo chyba wodę bejluje. Zostaw, pięknie.
Dobra, no ja teraz zrobiłem tam wcześniej 2 kile. Co ty <laughs> robisz?
Wstał.
Nie.
Ej, bo on idzie. Dostał ode mnie.
A ja snajperki nie ściągnąłem.
Mam tak, jestem w takim położeniu, że ciężko mi strzelać.
Ja już go dobiję, pilnuj na statku. Tu, a bo tu ktoś sprzedaje, ty.
Boże, nie trafiłem, sorry.
Czemu ja nie płynę? Nie.
Nie, nie mogę.
Bo ja coś zahaczyłem.
Ty, weź Vegi do nich strzelaj, serio. Bo oni tu zaczęli sprzedawać.
Ale... Dobra, no muszę tylko...
Kombinatorzy, ładnie.
Leży.
Bo tak kurwa
Drugi góra.
Idę.
płynęliście, że jest ciężko cokolwiek, no. Jestem w takiej chujowej pozycji.
Zabije mnie raczej, nie?
Leży.
Jak w ostatniej sekundzie miałem mało życia, dobra. Mam pewien pomysł.
Czy on nie bailuje? Próbuję bailować. Bailuję, bailuję. Nie żyję. Nie dostałem. Znaczy ja nie żyję. Nie dostałem. Znaczy nie trafiłem w niego tak jakby. Znaczy trafiłem, ale pośmiertnie. <laughs> Bo gra jest fajna.
Niech mi wyjdzie tylko stamtąd.
Nie, on bailuje.
No niech bejluje.
To w Uniu jak się zrespisz, to byś wybejlował nami złato. Bo no nie wiem, no tak w chujowym miejscu stanęli, że nie wiem, jak mam podpłynąć, no.
Spoko.
Przez środek przepłyń.
No właśnie przepłynąłem.
Pomiędzy wyspami.
Wypompowują wodę. Wow, nice. Gość tu schodzi.
Próbuję przejść przez drzwi. Buguję się jak.
Zabity? Nie wiem, czwarty kill chyba. Dobrze liczę.
No. Boże, jak ty panikujesz, Wegi. Jedna dziurka.
Nice, dobrze, może dobrze.
Ale nie, no ja właśnie nie panikowałem, no bo tak to bym ja bejlował. Że ja ci powiedziałem, że jak przyjdziesz, to żebyś tam... Mają jakieś tam dziury?
Nie widzę tu zioma. Chyba wyszli z gry. Rage quit chyba.
Tak?
No, mi się tak wydaje.
Aż tak? Dobra.
Ale oni mieli bardzo dużo dziur czajniczku. Nie będę im, i poza tym nie chciałem ich gasić. Levele na koniec.
Janusz.
34, 31, 29, 34. Nie wiem, czy tam się uda ten challenge, ale...
Janusz.
Co?
Pamiętasz tą wyspę? Chodź. Chodź w to miejsce.
A, że Xayoo.
Tak. Wspomnienia.
Essa. Pamiętam tą wyspę.